Siema, jestem Minecraft Hardcore. Oczywiście w poprzednim odcinku oczywiście znaleźliśmy wrak statku, a przy okazji zdobyłem coś do jedzenia. No, gdzie byśmy mogli jeszcze, jeszcze popłynąć? Co to jest? O, co to jest? Wiem, że to jest jakieś stworzenie wodne, ale co to jest? Bo jakieś modyfikacje wgrywałem sobie już ostatnio jeszcze i... Wow. I szczerze, te mody na, ta modyfikacja, tylko jak to się nazywało? Better Animals Plus to naprawdę jest coś super. Yo. Jak nawet jak oprócz y, jelonków i wilków, ków, ków, natomiast jeszcze daje, tu, dodaje normalnie jeszcze jakieś kałamarnice. To są droidy. To są klony. Gdzie wolf, borsuk, mus, kojot, bear, renifer, renifer, ojeny. Mogę tyle powiedzieć chyba, że renif, że głowa renifera, że może być, głowa renifera chyba jest rzadka. Ale znalezienie renifera w ogóle chyba jest też rzadkie, a szczególnie ujeżdżanie go. Tak, za ujeżdżanie renifera jest chyba jakiś achievement nawet. Wilk, Salvator, F, Freshwater, Barakuda. To dodaje naprawdę dużo ryb, no szczerze. Nie no, tak bez obijania w bawełnę, Better Animals Plus to jest taka dobra, to jest taka dowolna modyfikacja, że mogę wam na spokojnie polecić. Jeżeli chcecie mieć więcej gatunków morskich zwierząt, to to naprawdę wydaje się spoko. O, czekajcie, kelpy. Kelpy mogą mi się przydać w przyszłości. Ludzie nie doceniają kelpów. Są naprawdę dobrym źródłem żarcia. I tego wcale nie mówię z sarkazmem. Bo kelpy naprawdę szybko się je i dwadzieścia kelpu, kelpów i już mamy full, już mamy fulla. Stored, więc stack kelpów i mogę mieć i na spokojnie jedn-, nie jedną, e, mogę jedną przygodę normalnie przeżyć. Poza tym kelpy bardzo szybko rosną.
Co to jest? Jo, bażant! To jest bażant! To jest bażant! Bażant. Siema mordo. Bażant. Jo, to jest to najprawdziwszy bażant. <clears throat> To jest bażant. Siema, bażant. Tylko jakbym miał jeszcze e, modyfikację na e, patrzenie na zobaczenie nazwy, to bym na pewno mógł się domyślić, czy to na pewno. To bym się nie musiał domyślać, czy tylko bym mógł normalnie zobaczyć, to na pewno jest bażant. A może to jest gęś? Wiecie co, ja sobie znajdę jakąś miejscówkę. Widzimy się, jak będzie dzień. E, jakieś dwadzieścia trzy minuty temu usłyszałem dźwięk i okazało się, że ktoś mi się wkr- że ta bażanto gęś mi się wkradła na, na łódkę. Naprawdę super. Ale zniosło też jajko. I się zastanawiam, co mogę z nim zrobić. Sorki, mordo. Au! Ty kurde. Burak. Wiem, że tego nie słyszycie, ale ja słyszę tego szkieleta i ja naprawdę idę stąd. Ja nie mam ochoty tutaj siedzieć.
Czekaj, trzcinę cukrową wezmę. Co mogę zrobić z tym jajkiem? Czekajcie, to jest kozi ser, to jest blaber, kozie mleko, poroże, mięso, golden goose egg, fried egg. Czyli na logikę mogę to jajko usmażyć. Mogę po prostu sobie jajeczko usmażyć i sobie zjeść. Spoko. Chyba że to jest coś jak w stylu tego, jak się nazywało, Farmer Delight. Czy tam Farmer's Delight i to będzie... Że ten... I to będę mógł sobie kanapkę zrobić z tym jajkiem. Albo kebaba. Siema. Siema. Co, dzień, dzień, co tam mordo u ciebie? W końcu jakieś inne mięso. Ej, tak szczerze, to miejsce wygląda bardzo fajnie na zrobienie sobie domku. Jest taki płaski teren. Ale z drugiej strony chętnie bym się osiedlił w wiosce. Że mam taki pomysł, żeby wioskę... Ja mam idealny pomysł na wioskę, bo na hardkorze jest szansa, że w nocy się randomowo zrespi dziesięć zombiaków, czy tam, ich, czy tam nawet dwadzieścia. I zacznie się rajd, taki w cudzysłowie. I najczęściej golem nie lem bardzo na tym ucierpi. Więc mam taki pomysł, żeby zrobić trapdory. Jak znajdę wioskę, to po prostu villagerów zamknę w trapdorach, bo nie mogą ich otwierać. I niech się dzieje, i niech się dzieje e, wola. Konik. Koniki! Yo, siema. Dobra, wiecie co? Jeżeli by się okazało, że znajdę... O, owieczka, dobra, owieczki mi się przydadzą. Kurczok.
Węgiel! Dobra, jak to jest węgiel, to czyli to może być jeszcze żelazo, ale w to wątpię. Dobra, ale fakt jest taki, że mamy węgiel. Żwir. Okej, mamy żwir. Nie! To było głupie. Budujemy schody. Po co ja się tu wdrapałem? Się teraz zastanawiam. Po co ja się tu wdrapałem? Jak widok i tak jest tyle słaby. Bo mam mały render distance. Dobra, czy mam wełnę? Mam wełnę, dobra. Chociaż mam chociaż jedną wełnę. Jeszcze dwie i będę mógł sobie zrobić albo pędzel, albo łóżko. Wolałbym chyba pędzel, bo w noc to zawsze mogę zrobić cięcie. Siema. Motylek. Schmetterling. Hello. To naprawdę to, to widzę, że Tepix, czy ktoś się postarał nad jego modelem. Ale fajny motylek. Dobra, sprawdzę ile... dziewiętnaście minut. Dobra, i tak połowa, ponad połowa z tego to jest noc, więc pochodzimy jeszcze trochę. Co to jest? Ty borsuk! Siema mordo, borsiuk. Yo, borsiuk. Ile on miał se-, ile on ma serduszek? Borsiuk. Ile ten borsiuk ma serduszek?
Lawa. Ale trochę mało, żeby ogarnąć portal i widzę bagno. Ale, ale bagno to już będzie w następnym odcinku. No, bagno będzie w następnym odcinku. Ku, to, e, to był Minecraft na modach. E, to był Minecraft na modach. Widzimy się kiedyś.